Podczas konferencji prasowej Paweł Gancarz, marszałek województwa dolnośląskiego, w imieniu organizatorów zaprosił do udziału w Forum Ekonomicznym w Karpaczu.
Szanowni Państwo, po raz kolejny spotykamy się w Karpaczu na największym tego typu wydarzeniu w Polsce, ale też w tej części Europy. Wydarzenie o podłożu gospodarczym, ekonomicznym, samorządowym, na którym gromadzi się już od lat, od 2021 roku. Forum Ekonomiczne odbywa się w Karpaczu, wcześniej w Krynicy, jak pamiętamy. Tutaj podziękowania dla współorganizatora, dla pana Zygmunta Berdychowskiego, że z powodzeniem od lat realizujemy to przedsięwzięcie. Podziękowania dla miasta Wrocław, które jest też współorganizatorem, i oczywiście dla instytucji takich jak ARA, Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna, inne instytucje samorządu województwa, ale też funkcjonujące na Dolnym Śląsku. Jest z nami też obecny na konferencji dzisiaj pan marszałek Rabczenko. Szanowni Państwo, w ubiegłym roku 6 tysięcy uczestników, 600 paneli merytorycznych, dyskusji, dialogu o ekonomii, o gospodarce, o przyszłości Polski. O tych sprawach technicznych oczywiście opowie przewodniczący Rady Programowej Forum Ekonomicznego, pan Zygmunt Berdychowski. Dla nas jest to gigantyczne wyróżnienie, gigantyczne wydarzenie, nie tylko w skali województwa, ale myślę w skali całego kraju. Spotykają się ludzie z biznesu, spotykają się ludzie z polityki, wypracowują kierunki na kolejny rok. To już jest kultowe miejsce, kultowy czas, początek września, Karpacz. W tym roku to, co myślę znamienne, to po 25 latach uczestnicy będą mogli dotrzeć z Jeleniej Góry do Karpacza pociągami kolei dolnośląskich na odbudowanej linii kolejowej, odbudowanym połączeniu, które uruchomiliśmy w czerwcu. Przez 2 miesiące, czerwiec, lipiec, cieszy się rekordowym wzięciem. 60 tysięcy pasażerów, którzy poruszali się, skorzystali z tego środka transportu kolejowego. Też na forum ekonomicznym będzie taka możliwość, korzystając z tego, będzie pan minister energetyki, będą pozostali ministrowie, ale też będziemy mieli możliwość, i taki jest plan, testowania lokomotywy napędzanej paliwem wodorowym. To jest coś, co Koleje Dolnośląskie zamierzają i samorząd województwa dolnośląskiego w przyszłości inwestować. Szanowni Państwo, ja ze swojej strony bardzo serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy jeszcze się nie zarejestrowali, aczkolwiek z tego co wiem, to chyba liczba miejsc już jest ograniczona i trzeba o tym pamiętać wcześniej.
Duże wydarzenie, dużo wiedzy, dużo doświadczeń, spotkanie wielu środowisk co roku w Karpaczu. Dziękuję jeszcze raz z tego miejsca bardzo serdecznie współorganizatorom, panu Zygmuntowi w sposób taki bardzo szczególny.
O rozmachu organizacyjnym tegorocznej edycji poinformował Zygmunt Berdychowski, przewodniczący Rady Programowej Forum Ekonomicznego.
Takie informacje, które uzupełniają to, co już pan marszałek zechciał powiedzieć, to na przykład informacja o tym, że wysłaliśmy ponad 15 tysięcy zaproszeń do gości i w kraju, i za granicą, że pracuje przy obsłudze forum w trakcie jego trwania kilkaset osób i część z tych ludzi to są pracownicy firm z Wrocławia i z Dolnego Śląska, na przykład firma, która przygotowuje miasteczko kongresowe, na przykład firma, która odpowiada za transport, na przykład firma, która odpowiada za nagłośnienie. Jednym słowem, ten kontekst lokalny forum ma dla nas, dla organizatorów bardzo istotne znaczenie. Te pokoje hotelowe, o których wspomniał już pan marszałek, one z jednej strony są zamawiane przez głównego organizatora, ale to jest tylko 2700, 800 pokoi na mniej więcej 7-7,5 tysiąca osób, które bierze udział w forum w różnym charakterze, bo to są i pracownicy, i goście. Jednym słowem, trudno jest w tym czasie w Karpaczu znaleźć i w okolicach Karpacza znaleźć wolne miejsca hotelowe. Tutaj pan marszałek mówił również o programie rekreacyjnym. No ja ze swojej strony mogę dodać tylko tyle, że w ubiegłym roku prawie 600 osób skorzystało z tego programu rekreacyjnego. To były wycieczki, to było poznawanie Dolnego Śląska, to było zwiedzanie Karpacza. Jednym słowem, forum jest też okazją do tego, żeby ta promocja w wymiarze lokalnym dawała szansę na to, że ci ludzie po forum również powrócą. Współczynnik AWE, czyli ten współczynnik zamienny, o którym wszyscy pytają wtedy, kiedy impreza się zakończy i pada to pytanie sakramentalne, jakie mieliście z tego korzyści. W przypadku Forum Ekonomicznego w Karpaczu to w ubiegłym roku było ponad 100 milionów złotych. Myślę, że w tym roku na pewno nie będzie inaczej. Jeżeli chodzi o sam program merytoryczny, to najogólniej rzecz biorąc dzieli się jakby na dwie kategorie. To jest program, który obejmuje takie klasyczne wydarzenia typu sesje, seminaria, panele dyskusyjne, ale też jest część druga, która jest bardzo szeroka w tym roku. To są prezentacje książek, prawie 40 książek będziemy prezentować zarówno krajowych, jak również zagranicznych, bardzo różnych od tych związanych z Polityką, makroekonomią, do tych związanych z kulturą, z historią. To są również rozmowy z wyjątkowymi, wybitnymi gośćmi. No i tak jak powiedziałem, reszta, która uzupełnia program, to są właśnie te panele dyskusyjne. To, co na pewno nasze forum różni od wielu innych wydarzeń tego rodzaju, to jest liczba partnerów, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. W tym roku, jeżeli chodzi o partnerstwa instytucjonalne, to zdecydowanie najszerszą grupę partnerstw mamy z uczelniami wyższymi, ale są też ośrodki naukowo-badawcze, są też think tanki, zarówno z kraju, jak i z zagranicy. Z zagranicy będzie prawie 60, około 60, czyli prawie drugie tyle to będą instytucje partnerskie z Polski. Jeżeli chodzi o sam program, to my uznaliśmy jako organizatorzy, że pytanie o to, jaka będzie Europa po transformacji, jest dzisiaj pytaniem absolutnie najważniejszym. Bo to jest taki moment, w którym widać to wyraźnie, że okres takiej hura globalizacji dobiegł końca, że te zmiany, które obserwujemy w chwili obecnej, to jest odejście od globalizacji, która obejmowała wszystkich, takiej żywiołowej, spontanicznej. Ona przyniosła światu, ona przyniosła wszystkim ludziom na świecie ogromne korzyści, ale widać już teraz wyraźnie, że zaczyna się proces inny, czyli zaczyna się proces, który będzie się charakteryzował tym, że pogłębiona współpraca i globalizacja będzie dotyczyła pewnych baniek, takich na przykład jak Europa, Stany Zjednoczone i kraje demokratyczne z jednej strony, inne kraje, które również blisko z sobą współpracują, będą w pierwszej kolejności tę współpracę w swoim gronie kontynuować. To, co na pewno jest teraz widoczne, to jest to, że spośród wielu trudnych pytań, które przejmujemy po poprzedniej epoce, które Europa przejmuje po poprzedniej epoce, które przejmuje świat zachodni po poprzedniej epoce, musimy wobec tych pytań na nowo formułować nasze odpowiedzi. Wyzwaniem jest realizacja bardzo ambitnego, zakrojonego bardzo szeroko Zielonego Ładu. Wyzwaniem jest polityka przemysłowa, nowa polityka przemysłowa, którą w tej chwili Komisja próbuje przygotować. Jednym słowem, to są takie elementy, które istotnie zmieniają krajobraz geopolityczny, gospodarczy.
i które w kontekście ciągle trwającej wojny, która na Ukrainie, która również będzie bardzo szeroko dyskutowana w trakcie trwania obrad Forum Ekonomicznego, to te elementy wymagają od nas zupełnie nowych odpowiedzi. I to w głównej mierze o tym w głównej mierze będą starali się rozmawiać uczestnicy Forum Ekonomicznego w Karpaczu.
Forum Ekonomiczne to ważne wydarzenie dla Dolnego Śląska.
Forum Ekonomiczne oczywiście odbywa się w Karpaczu, niemniej przez swoją rangę, ważność, liczbę prelegentów, paneli, które będą się odbywały, rezonuje na cały Dolny Śląsk, na cały kraj, a też na Europę. I to jest bardzo ważne, ponieważ oprócz tej wymiany myśli, wymiany doświadczeń, pewnego rodzaju projektowania rzeczywistości, mamy też ten silny aspekt promocyjny. Dolny Śląsk to piękne województwo, województwo, które ma się czym pochwalić i do tych walorów przyrodniczych, turystycznych, architektonicznych mamy również bardzo ważne wydarzenie ze świata ekonomii, biznesu, administracji, z którego jesteśmy bardzo dumni.
Forum Ekonomiczne wspierane jest przez miasto Wrocław.
My jako Wrocław zawsze też opowiadamy i mówimy i spotykamy się w takich tematach jak infrastruktura, czy inwestycje zagraniczne, czy nasza współpraca z uczelniami wyższymi, która niewątpliwie też rezonuje na cały Dolny Śląsk i buduje też ten potencjał nowych technologii, potencjał naukowy. O tym będzie mówiła pani prezes ARAW-u, pani Magdalena Okulowska, a ja chciałam zaznaczyć, że my w tym roku w Karpaczu chcielibyśmy postawić na również trochę inny aspekt, ale w dzisiejszych czasach bardzo kluczowy, bardzo ważny, na bezpieczeństwo, bezpieczeństwo publiczne. Tam pojawimy się z naszym programem Bezpieczny Wrocław. Jest to bardzo unikatowy program, który z jednej strony łączy nowe technologie, z drugiej strony edukację, a tak naprawdę na samym końcu spaja w jakiś jeden wspólny proces to, co jest do zbudowania zarówno we Wrocławiu, jak i na Dolnym Śląsku, jak i też w całym kraju, czyli bezpieczeństwo publiczne. Bezpieczny Wrocław to taki program unikatowy na skalę naszego kraju. Będziemy mieli tam swoje stoisko, będą warsztaty, będą takie bardzo interaktywne zajęcia, ponieważ myślę, że wszystkim nam na tym bezpieczeństwie publicznym bardzo zależy, bo to ono w jakiś sposób Eliminuje zagrożenia i przygotowuje mieszkańców na te kryzysowe sytuacje, zarówno jeśli chodzi o klęski żywiołowe, oby ich w tym roku Dolny Śląsk ani Wrocław nie zaznał, jak również te właśnie incydenty z zakresu bezpieczeństwa publicznego. Zatem o tym też będzie to forum opowiadać, to będziemy pokazywać. Program jest oparty na takich systemach jak w Szwajcarii czy w Szwecji. Tak jak powiedziałam, to nowe technologie, o których też od lat rozmawiamy na forum gospodarczym, chociażby drony ratownicze, dostęp w miejscach publicznych do defibrylatorów, czy aplikacja szybkiego wzywania pomocy. Więc na tym stoisku będziemy o tym opowiadać, będziemy pokazywać, jak właśnie to słowo bezpieczeństwo jest słowem kluczowym dla nas wszystkich i to jest związane z sytuacją oczywiście geopolityczną, z sytuacją u nas w kraju, za granicą naszego kraju, więc my się bardzo mocno na tym skupimy. Serdecznie zapraszamy, żeby poznać, jak bardzo stawiamy na przygotowanie mieszkańców Wrocławia, myślę, że też Dolnego Śląska, bo Wrocław to Dolny Śląsk, a Dolny Śląsk to Wrocław, zawsze to powtarzam, ta współpraca naprawdę jest bardzo dobra i tutaj się łączymy we wszystkich tych najważniejszych aspektach. To również, Szanowni Państwo, monitoring, schrony, infrastruktura, tutaj się zliczamy, tutaj się inwentaryzujemy razem oczywiście też z Urzędem Wojewódzkim, więc będziemy to wszystko pokazywać, serdecznie zapraszamy. Będziemy pokazywać tak już zupełnie przykładowo mówiąc plecaki ewakuacyjne. Przygotowujemy mieszkańców do tego, co w tym plecaku ma być. Będziemy też mieli to do pokazania i do rozdawania naszym mieszkańcom jako przykładowe gadżety. No i oczywiście oprócz tego pokażemy nasze Hydropolis, które jest pokazywane jak co roku i dlaczego warto tą kranówkę pić. A poza tym te nowe technologie, rozwój, infrastrukturę, inwestycje.
Forum Ekonomiczne odbywa się w regionie odnotowującym dynamiczny rozwój gospodarki.
Forum Ekonomiczne. Bardzo mnie cieszy, że odbywa się w tym naszym regionie, Dolnym Śląsku, w partnerstwie z Wrocławiem, czyli w regionie, który jest też najdynamiczniej rozwijającym się ośrodkiem inwestycji, innowacji. Ja przypomnę tylko, że w ciągu ostatnich dwóch dekad możemy liczyć te inwestycje i ogromne polskie zagraniczne, i ogromne polskie inwestycje, i te zagraniczne już w setkach. Ponad 260 projektów, które zbudowało ponad 130 tysięcy miejsc pracy na Dolnym Śląsku. W samym Wrocławiu dbamy też mocno o tą innowacyjność, która również rozprzestrzenia się na cały region. Jesteśmy miastem o największej liczbie w Polsce centrów badawczo-rozwojowych. Na podstawie chociażby rozwoju naszych 30 już uczelni też buduje się ten potencjał kreatywny i dzięki temu nasz region jest również tym, w którym rozwija się najdynamiczniej również środowisko startupowe. Dlatego w Karpaczu na naszym stoisku nie zabraknie też innowatorów. Tradycyjnie już zapraszamy właśnie młode startupy, ale także fundusze inwestycyjne i tutaj też wspólnie z organizatorem, też tą cegiełką Arawu będzie współorganizacja takiego subwydarzenia właśnie łączącego startupy i fundusze inwestycyjne, bo tylko taka współpraca daje konkretne efekty i konkretne projekty. Również merytorycznie, wielokrotnie już dzisiaj podkreślana współpraca, będziemy organizatorem aż takich 4 istotnych paneli merytorycznych, gdzie ta współpraca będzie wspólnym mianownikiem. Inwestycje 360, czyli sama nazwa już sugeruje to braterstwo i biznesu, i administracji publicznej, i ekspercka wiedza. Będzie także mowa o współpracy transgranicznej dla rosnącego w siłę i nabierającego coraz więcej znaczenia tego naszego trójkąta Wrocław, Drezno, Praga. Będziemy mówić także o zdrowiu, korelując też z programem Bezpieczny Wrocław, a także o tej współpracy innowatorów, administracji publicznej i mieszkańców w tematyce Smart City. Nieodłącznym elementem jest także nagrodzenie tej współpracy najbardziej szlachetnej biznesu dla społeczności lokalnej, czyli wręczenie nagród dla biznesu odpowiedzialnego społecznie. To już po raz kolejny nagrody prezydenta Wrocławia. Serdecznie zapraszamy.
Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego.